Witam Was serdecznie i zapraszam do kolejnego odcinka, dzisiaj numer trzynaście, odcinek z serii Moje ulubione miejsca w Biblii. Sięgniemy do psalmu. Jest to psalm numer szesnaście, werset siódmy. Będę błogosławił Pana za to, że udzielił mi rady. Nawet w nocy poucza mnie moje serce. Jestem bardzo ciekaw, jak wielu z Was doświadczyło już udzielenia rady przez Pana Boga, Jego wskazówek, Jego obecności właśnie w nocy. Myślę, że możemy znaleźć wiele takich miejsc, począwszy od osoby Pana Jezusa Chrystusa, poprzez apostołów, poprzez królów czy proroków. Gdybyśmy zrobili taki przegląd nie tylko w Nowym Testamencie, ale również w Starym, okaże się, że wielokrotnie ludzie, którzy chodzili z Bogiem, możemy tak powiedzieć, chodzili z Bogiem, ponieważ mieli Go po prawej stronie codziennie, w dzień i w nocy, ludzie ci doświadczali takiej potrzeby przebywania z Bogiem w różnych porach dnia i nocy. I właśnie dzisiaj chciałbym powiedzieć o tych nocnych rozmowach z Bogiem. Ten werset jest mi szczególnie bliski. Bliski dlatego, że wielokrotnie Bóg budził mnie w nocy. Nie chciało mi się spać. Wstawałem, pamiętam, oj, wiele razy to było. Robiłem sobie kawę, wszyscy spali, mogłem porozmawiać z Bogiem. I co ciekawe, były to momenty, w których doświadczałem niezwykłej bliskości Pana Boga. Kiedy jest noc, wszyscy śpią, jest cicho, jest spokojnie, można spojrzeć w gwiazdy, można cieszyć się też tą ciszą, a przecież kiedy czytamy w Biblii o modlitwie, to czytamy o tym, żebyśmy mieli spokój właśnie w tym momencie, żebyśmy nawet zamknęli się w pokoju, zamknęli drzwi za sobą i mieli tam dobry czas z Bogiem. Wielokrotnie oprócz tych dobrych modlitw w nocy, które myślę, że jak psalmista to nazwał, pouczały mnie w moim sercu, to również sny zdarzały się takie, które mówiły do mnie o mojej przyszłości. Pan Bóg często mówi poprzez sny. Jeśli mówi do ciebie poprzez Biblię, jeśli rozumiesz te słowa, które On do ciebie wypowiada i traktujesz je jako wskazówki, one są dla ciebie zbudowaniem i czujesz, że naprawdę stanowią taki syty pokarm, takie dobre jedzenie, to chciałbym zwrócić twoją uwagę również na to, że Pan Bóg może również innymi kanałami mówić. Może mówić do ciebie poprzez modlitwę, Może mówić do ciebie poprzez Ducha Świętego, mówi Bóg również poprzez sny. Ja osobiście doświadczyłem wielokrotnie, nie tylko ja, ale też moi bliscy w mojej rodzinie, że Bóg mówił do nas. I oczywiście umiem rozróżnić, które sny były od Boga, a które były zwykłymi po prostu moimi ludzkimi snami, ale stanowiły dla mnie często wskazówki, mówiły o mojej przyszłości, mówiły o ludziach, którzy są wokoło mnie, mówiły o powołaniu, które Bóg dla mnie przygotował. Były to sny zapowiadające, przepowiadające, były to też sny korygujące dla mnie osobiście. Bóg poucza nasze serce. Myślę, że to jest najważniejsza rzecz, na którą zwraca uwagę nam to miejsce w Biblii, w tym właśnie psalmie, że Bóg chce nas uczyć, chce pouczać i że robi to przez nasze serce. Bardzo ciekawe. Nie tylko poprzez naszą głowę chce mówić do nas w miejsce, które jest dla nas najbliższe, czyli do naszego serca. I poprzez to serce, poprzez to najbliższe nam miejsce w naszym wewnętrznym człowieku, w naszej duszy, które gdzieś tam nam gra, On chce po prostu mówić do nas i stanowić pocieszenie, wzmocnienie, nauczyć nas nowych rzeczy, pokierować nami, abyśmy też funkcjonowali szczęśliwie też i zgodnie z tym, do czego zostaliśmy powołani przez Niego. On chce, żebyśmy się spełniali, On chce, żebyśmy mieli satysfakcję, która będzie płynęła z naszego życia i z tego, że będziemy robili właściwe rzeczy. Dlatego Bóg chce mówić do naszych serc po to, żeby nami pokierować. Bóg Ciebie kocha. Jeśli zdarzyło Ci się wielokrotnie mieć w nocy jakiś niepokój, albo przewracałeś, przewracałaś się z jednego boku na drugi, nie bardzo wiedziałeś, nie bardzo wiedziałaś, co masz z sobą zrobić. Zachęcam Cię, żebyś zwrócił, zwróciła się do Boga, pomodlił się, pomodliła się, porozmawiała z Nim. Bóg na pewno coś dla Ciebie przygotuje na ten czas. Myślę, że będziesz mógł, będziesz mogła doświadczyć Boga w niezwykły sposób, jeśli właściwie wykorzystasz te nocne godziny. Pewnie, że to nie jest codziennie, ale jeśli takie noce się zdarzają, to wykorzystaj je, wykorzystaj ten czas i wzmocnij swoją relację z Bogiem. Pozwól też Duchowi Świętemu, aby przychodził do ciebie. Wezwij Ducha Świętego, zaproś Go. Powiedz: przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, ja Ciebie potrzebuję. Chcę się od Ciebie uczyć. Ty jesteś najlepszym nauczycielem, najlepszym pocieszycielem. Ty jesteś najlepszym wsparciem też moim. Ja Ciebie zapraszam, przyjdź i objawiaj mi Ojca. Mów mi o Ojcu. Bądź dla mnie wzmocnieniem i wszystkim, co jest mi właśnie w tej chwili potrzebne. Pokazuj, jaki Bóg jest. Mów do mnie też na temat mojego życia, na temat mojej przyszłości czy teraźniejszości, w jakiej funkcjonuję. Zachęcam Was do tego, a Wasze życie wejdzie na wyższy poziom. Wykorzystajcie te nocne godziny i niech po prostu te sny, czy też te wskazówki od Boga w modlitwie, czy też przeczytane Słowo Boże, bo czasem budzimy się w nocy i czytamy Słowo Boże, albo bierzemy do ręki książkę, która jest interesująca. Niech te rzeczy po prostu mówią do Was. Pomyślcie, jeśli budzicie się w nocy, to nie włączajcie telewizora. Zwróćcie się do Boga, do tego, który was kocha, do tego, który mieszka w niebie, a przysłał Ducha Świętego po to, żeby był naszym wsparciem. W tym psalmie czytamy jeszcze, że autor błogosławił Boga za to, że udzielił mu rady, że w nocy pouczyło go jego serce o tym, może jak ma wyglądać następny dzień, może pouczyło go o tym, jak powinien rozmawiać ze swoją najbliższą osobą, a może wydarzyło się coś takiego, co wymaga naprawy i Bóg w tej radzie udzielił jakiejś korekty po to, żeby podnieść twoje życie na wyższy poziom. To skorzystaj z tej wskazówki, niech Bóg ciebie błogosławi i rozwija. Dziękuję wam za to, że wysłuchaliście i zapraszam was do następnego odcinka. Wszystkiego dobrego. Cześć!